Siemanko, witam wszystkich w vlogu, którego nagrywam. Jest to już siódmy vlog, tak dokładnie. Który mam nadzieję, że się chociaż ukaże na YouTubie, bo tak to non stop. Brak czasu mi nie pozwala na wrzucenie tego w internet. Znajdujemy się pod miejscowością Klucze. Zmierzam właśnie do miejscowości Alwernia. Z Alwerni jadę do Katowic. Tak, do Katowic. No i z Katowic do domu, tak? Czym się zajmuję, co i jak, bo są bardzo duże zaległości. Od października zeszłego roku jestem kierowcą busa, tak? Kategoria B. Nie jestem kierowcą międzynarodowym, jeżdżę po Polsce tylko i wyłącznie do danych sklepów, tak? Jestem po prostu zaopatrzeniowcem, tak jakby. O, dostaję towar, zawożę do naszych sklepów firmowych, ewentualnie do jakichś tam innych klientów, no bo to jest jednak hurtownia i na tym się moja praca kończy, tak? I zawożę, wracam do domu i całe popołudnie najczęściej jestem w domu, chyba że jest to środa, no to wracam koło 17, 19, bo wpierw muszę jechać w dół Polski, wrócić do Radomska, załadować, przeładować się, tak, czyli rozładować, załadować i pojechać do Sulejowa i Piotrkowa. Mój okręg trasy nie wychodzi poza 200 km. Najdalej mam właśnie do Alwerni i do Orzesza. Orzesze jest pod czeską granicą. To są dwie takie najdalsze punkty. Co z firmą? Firma nie funkcjonuje, ponieważ nie miałem czasu na życie, nie miałem czasu na nic. Więc odpuściłem temat. Bo chciałem trochę, wiecie, mieć życia własnego. Ale to nie zmienia faktu, że mam czas. Nie, czasu dalej nie mam. Jeszcze teraz robię Tomkowi, koledze, golfa, którego obiecałem mu w zeszłym roku zrobić, tak, ale wyszło jak wyszło i niestety nie zdążyłem. Więc zrobię mu tego golfa, skończę golfa i podejrzewam, że zajmę się innymi sprawami. Co i jak z Ładami. Łada czerwona nie jeździ. Wymieniłem, znaczy inaczej. W marcu była uziemiona na jakieś 3 miesiące, bo szczęki się rozerwały, więc wymieniłem dosłownie wszystko. Łożyska półosi, zimery, szczęki, cylinderki, no całe nowe hamulce mam. Dosłownie calusieńkie. Złożyłem samochód, 2 dni pojeździłem, nagle wracając z Kleszczowa chyba, no nie pamiętam skąd.
Rozpędziłem się do 80 i samochód nagle zgasł, tak? Samochód zgasł. Kurwa. Nie mogłem go odpalić. Podmieniłem cewkę, odpalała na jednym cylindrze. Nie mogę ustawić zapłonu ani nic w tym stylu. Więc stwierdziłem, że mam to w dupie, nie będę się bawił tym silnikiem, bo on i tak ma 9,5 bara kompresji. Więc do czerwonej wchodzi silnik z beżowej, a do beżowej wchodzi silnik z BMW. Dlaczego, co i jak? Łada beżowa ze względu na swój stan techniczny, znaczy, który nie jest tragiczny, tak? Nie jest tragiczny, można jeździć, można wszystko, ale samochód został przeznaczony do driftu. Tak, moi drodzy, Łada z silnikiem 1.3, 65 koni, bez zaspawanego dyferencjału, dawała radę driftować. Zresztą, co za jakiś czas zobaczycie, bo wrzuciłbym wam w ten film, ale jeśli bym go musiał edytować, to podejrzewam, żebyście go nie zobaczyli w ogóle. A tak wrzucę z telefonu na YouTube'a i będziecie wiedzieć co i jak. Samochód jest przeznaczony do driftu. Mamy tutaj ekipę, team, nie wiem nawet jak to nazwać, tak? Hashtag w prawo się nie da. Dlaczego w prawo się nie da? No bo się nie da. No. Spróbujcie zwykłym standardowym samochodem polecieć w prawo. No nie da się już. Ładą akurat nie da się w prawo. Mamy tak, w ekipie mamy trzy samochody. BMW E36, BMW E36 i Łada 207, BMW E36 1.8 Compact i BMW E36 2 litry Touring. Kompot ma 4,45, 4,44 dyfer zaspawany. Turas już ma 4,44 również zaspawany. Mało z tego, na ostatnim lataniu w maju, na powrocie z miejscówki, no niestety zatrzymały mi się koła, tak? Zmieliło dyferencjał w Ładzie, więc Łada również już ma drugi zaspawany, ale jeszcze nie wymieniony. Mamy w planach po prostu wymienić. Dzisiaj mamy, no nie wiem, nie pamiętam, który mamy, poczekajcie, zaraz wam powiem, który mamy. 5 października, więc w planach za jakiś tydzień, max dwa mamy w planach polatać i przetestować Ładę. Jeśli dam radę, zdążę, w międzyczasie skleję wam filmik z upalań naszych. Byliśmy na trzech upalaniach, tak właściwie to na czterech.
Jeśli dam radę, skleję wam, zobaczycie jak to, z czym to jemy, co i jak. Wiadomo, amatorka, nie mamy jeszcze hydrołap w samochodach, ani nic w tym stylu, ale zmierzamy do tego wszystko, wiadomo, powoli, nie od razu Kraków zbudowano. Więc wszystko powoli, na razie się tylko tak bawimy, ale wydaje mi się, że od przyszłego sezonu wejdziemy w to troszeczkę grubiej. Plany są jakie są, ale no na razie wam nie będę ich zdradzał. Dowiecie się o nich za rok. Czym jeżdżę? Zacząłem w tej firmie jeździć Iveco 2010 rok 10-paletowym. Wiadomo, upały dawały się we znaki, wszystko, więc na koniec wakacji dostałem Iveco z 2016 roku. Tylko ośmiopaletowe, no i z klimatyzacją i z tempomatem. Może wam pokażę. Czekajcie, burdelu wam tylko nie będę pokazywał. O, to jest takie Iveco. Przebieg 165 tysięcy, więc myślę, że nie jest zły. Na olej się nie patrzcie, bo olej po prostu pokazuje tak ze względu na to, że jest, no niedawno zgasiłem go, tak? Fajnie jest, bo jest multifunkcyjna kierownica, tak? Tu mamy tempomat. O. Więc bardzo fajne radyjko z Bluetooth. Niestety mam taki problem, że mogę odbierać rozmowy, słyszę wszystkich, ale nikt mnie nie słyszy, więc tak jakby mikrofon nie działał. Tu wam nie pokażę, bo tu jest burdel, mogę wam tylko z zewnątrz go pokazać. O, takie Iveco. Niestety już przyszło do mnie takie zabudową lawę, bo to jest z Włoch chyba sprowadzone albo jakoś tak. O, winda. Więc myślę, że samochodzik całkiem spoko. Fajnie się tym jeździ, 3 litry w dieslu. Panel tylko sterowania jest dziadowski, ale idzie przeżyć. Tak więc ja jedę w trasę, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj się ukaże ten filmik. Nie wiem, czy gdzie go zaraz po prostu w międzyczasie, jak będę jechał, nie będę wrzucał na YouTube'a. Jeśli jesteście ciekawi, co to będzie, jak to będzie, jak będzie z naszym driftem, Co będzie z ładami, co będzie się z samochodami działo, to obserwujcie, bo myślę, że będzie za niedługo dość sporo ciekawych filmików i odnośnie driftu, i odnośnie mechaniki. Więc cóż, ja już kończę, nie przedłużam, bo nie ma po co, ja bym się rozgadał, bym pierdolił i pierdolił. A trasa czeka, sklepy czekają na towar, więc lecimy. Droga powrotna w sensie do Katowic, z Alwerni do Katowic i z Katowic do Radomska będzie lepsza, ponieważ będę jechał autostradą. Tak, mam okulary, ponieważ robię kategorię C plus E i dla własnego bezpieczeństwa, jak i innych, poszedłem do okulisty i mam okulary ze szkłami iDrive. Dla chcących wiedzieć, co to jest szkła iDrive, iDrive to są takie szkła, za które się płaci dodatkowo. No i mamy... Nie oślepiają nas światła. O, a ja miałem bardzo duży problem, że w jeździe nocą bardzo mnie oślepiały światła. No i powiem Wam, teraz mam spokój. Dobra, ja jako, że miałem jeść podczas postoju, to z Wami gadałem, więc mam pączuszka i jadę w trasę. Trzymajcie się, na razie, do następnych filmików.